Siemanko, z tej strony Golemik. Gramy sobie w wrestling. Prawy spak mi kablek, okej. Okay. Drugi odcinek z Wrestling Walkout 13. Dzisiaj stworzymy sobie Piotrka. Wiem, że w kamkiem wrestlingu stworzyliśmy, ale stworzymy w kim? Me. Stworzyłem już w wrestlingu Piotrka, ale tak, mówiłem już wam, ale sobie ja jakby Piotrka, który już jestem w przyszłości i już jak już walczę pierwszą walkę. O. Ja mam ciemny brąz włosów. Ciemny brąz. O, dziś jakie mogą być? Nie. Czasem mam jakieś robię. Nie, ja właśnie mam niebieskie oczy. Jakie oczy w ogóle? O, dziś takie mogą być. Nie, chciałem mieć jakąś brodę. Fajnie wygląda wrestlingowy z brodą. Ale to taką. Maskę mieć? Nie. Nie. Po co? Oj. No jak może być? Ewangelisty. Ręka super mocy, tylko jak kurde wam pokażę, jak ja sobie dałem. A teraz to jest nowe głosy. A Trochę dziwną taką piosenkę, śmieszną taką. Ale jakby taką w kościele by śpiewali. Takie. Legia Orkona. Padisky. Legia, Legia Orkona. Tak, to jest. To. Okej. Teraz jakieś spodenki. O, wiem. Buga, buga, buga. Go. O, tak, tak. Uuu. Fuj. Mieszkalcy w Rębku. I tak trzeba mieć ochroniarz. Co to jest za muzyka? Oganie Dyla idzie. Ja jestem pewien, jak zrobię piosenki. Okej. O, czarne mogą być. Polska, jak ja jestem z Polski, a wiem, co ja zrobię. Twoje białe. Tak, okej. O tak. Polska, Polska, Polska.
Okej, teraz jak mogę wchodzić? Na przykład, nie wiem, trzeba jakiś łańcuszek fajny sobie. O, mogłem kamgę trochę. Dobra, kolor z beski ochroniaczy niech będzie. Taka kurtka? Nie, nie, ona wygląda. Tak jakby AJ Styles czy Chris Jericho, to jest podane oczywiście. O, takie coś. No, nie wiem. Bardzo to jest ciężki wybór trochę. O, taka koszulka. Tak, jakiś logo, tak. Ameryka? A można pokolorować? Można. Znajdę jakąś z fajnie Oko. Więc sam tylko czekaj. Polska, biało-czerwoni. Polska, biało-czerwoni. Czekajcie chwilkę. Okej. Wszystko. Chciałabym coś zrobić. Ale tak. Taka koszulka. Fajnie. Okej. Teraz naszyjnik bym chciał mieć. O. Tylko takiego podobnego. Jest coś mamy. O, wiem, jakie łańcuchy. Hulk Hogan takie nosił jak wchodził, nie? Mamy taki obraz łańcuszek. Okej. I już koniec. Pozycja komp. Taka.
Ja bym byłbym w przyszłości, tylko bym chętnie bym chciał tak wyglądać, żebym byłbym w przyszłości, bym walczył. No, przepraszam. Wiecie, że mam na imię Piotrek, ale jak mam nazwisko, to nie powiem. Nazwisko. Nie powiem. No jakbyście chcieli. Wrestling. O. Poczekajcie chwilkę. Jestem już. Na przykład Wolg. Nie. O tak. Mokel. Skol. O. Monkel Skol. Monkel. Nie ma. Okej. Almania. Jest USA. <laughs> Bym chętnie nic by nie zaznaczył, ale nie wiem. NXT. No bo ja jak robię sobie walczę 10 walek, jak wygram, to już przechodzę na Raw, a żeby przejść na SmackDown, to 20 walk. Muszę sprawdzić w internecie, ile żeby przejść na Raw. Muszę sprawdzić, ile trzeba wygrać. Jak sko, to będziemy mieli wyzwanie. Mi.
Włączę się szybciej. O. Chwilę się włączy. Nie, myślałem, że się włączy. I ciekawa jest moją rękę. Byki. Jeszcze to jest grafik ogonka. Czekaj. Włączy się? O. A teraz ja zrobię krem makaki. O, widzimy się już, jak zrobię. Okej, pokażę wam parę kolejów z krem, parę mocy na smoko. Patrzcie, na smoko zmienimy na ko. I okej, niech będzie jakaś książka, jakiś skok. Kos mamy dwa. Tutaj tak, takie coś. I tak. Tutaj takie coś. Tak. I bum. I bum. To już mamy cztery wam pokazałem. Pokażę wam 10. I takie coś, taki raps, taki łowiec. Trzy. To jest czyli już mamy parę. Okej, kiedy wystarczy, żebym wam pokazał. Teraz jak zrobię wejście, to wam go pokażę.